A za chwilę odpowiadać z tego tematu będą pan Marek Krukowski i pan Stefan Rymek. Pan Marek Krukowski jest z wykształcenia filozofem.
Filozofem. I filozofią się zajmuję.
Napis... Zajmuje się pan nadal. Napisał pan również, że tłumaczy pan literaturę piękną z języka włoskiego. Czy jeszcze coś pan robi zawodowo?
Nie, w tej chwili właściwie nic.
A pan Stefan Rymek przyjechał do nas z Tarnowa i jak kiedyś powiedział, jest z dziada pradziada chłopem i dlatego prowadzi nieduże gospodarstwo rolne.
Tak.
Czy coś się zmieniło?
To znaczy o tyle się zmieniło, że niezależnie od tego gospodarstwa jeszcze pracuję w Tarnowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego.
Dziękuję bardzo. Proszę nałożyć słuchawki. Rozpoczynamy pojedynek. Słychać mnie dobrze?
Tak.
Czytam pierwsze pytanie. Wzorem krytyki literackiej, która nazwała nowe prądy w poezji i prozie młodą Polską, krytycy muzyczni objęli tym określeniem pięciu młodych kompozytorów. Apolinary Szeluto stwierdził z rozgoryczeniem, cytuję, młoda Polska w muzyce to wóz, którego czterema kołami są Karłowicz, Szymanowski, Różycki i Fitelberg, a ja jestem piątym kołem uwozu. Szeluto utopił swój talent w alkoholu, Fitelberg przestał komponować i poświęcił się dyrygenturze, rozgłos zdobyli Karłowicz, Szymanowski, Różycki. Kto od roku tysiąc dziewięćset piątego finansował koncerty Młodej Polski w Berlinie, Wiedniu i Warszawie? Odpowiada pan Marek.
Książę Władysław Lubomirski.
Bardzo dobra odpowiedź i pan Stefan.
Hrabia Władysław Lubomirski.
Dziękuję, dobra odpowiedź. I pierwsze pytanie związane z fragmentem filmowym, no i oczywiście z muzyką. A pytanie będzie brzmiało, proszę rozpoznać dokładnie ten utwór, a ja proszę o fragment filmowy.
To dawny mój znajomy, ja zawsze wspomnieniem mym ku niemu dążę, bo wiele mnie przeżyć z tym młodzieńcem wiąże. Ja kochałam go całą duszą.
Proszę, panie Stefanie.
Więc był to walc Caton z opery Casanova Ludomira Różyckiego.
Bardzo dobra odpowiedź, wystarczy mi i pan Marek.
Walc Caton z opery Casanova Ludomira Różyckiego.
Wyśmienicie.
Miała baba koguta, wsadziła go do buta. Melodia tego ludowego krakowiaka pojawia się w opracowaniu na orkiestrę symfoniczną. Gdzie i u którego kompozytora? Pan Krukowski.
U Ludomira Różyckiego i to aż w dwóch utworach, bo w, zarówno w Panu Twardowskim, jak w drugim koncercie fortepianowym.
Wyśmienita, dokładna odpowiedź i pan Stefan.
Melodia ta pojawia się w balecie pantomimie Pan Twardowski.
I jeszcze dla porządku kompozytor.
Ludomir Różycki oczywiście.
Tak, dziękuję bardzo. I kolejny fragment filmowy i muzyczny. Pytanie brzmi, kto i pod jakim tytułem skomponował tę właśnie pieśń? Poproszę o muzykę.
Mów do mnie jeszcze z oddali, z oddali. Głos twój mi płynie na powietrznej fali. Jak kwiatem każdym słowem twym się pieszczę.
Pan Rymek, proszę bardzo.
Więc była to pieśń Mieczysława Karłowicza do słów Kazimierza Przerwy Tetmajera.
Dziękuję bardzo i pan... A jeszcze tytuł, to był jednak tytuł. Pod jakim tytułem, kto i pod jakim tytułem skomponował tę pieśń?
Słucham. Mieczysław Karłowicz skomponował.
Tak, ale pod jakim tytułem? Pan powiedział, do czyich słów? O to...
Mów, mów do mnie jeszcze.
O, o to mi chodzi, <laughs> bardzo dobra odpowiedź i pan Marek.
Była to pieśń Mieczysława Karłowicza, a jej tytuł był taki jak pierwsze słowa, mów do mnie jeszcze.
Tak, wyśmienicie, dziękuję. Mieczysław Karłowicz skomponował poemat symfoniczny Stanisław i Anna Oświecimowie pod wpływem staropolskiej legendy o tragicznej miłości brata i siostry. W Rzymie Stanisław uzyskał u papieża zgodę na ślub z siostrą, ale Anna zmarła, zanim wrócił. Karłowicz pisze w komentarzu tak do swojej partytury. Stanisław niedługo przeżył siostrę, kapliczka kryje zwłoki kochającej się pary, którą dopiero śmierć połączyła. Gdzie znajduje się kapliczka Stanisława i Anny Oświecimów? Pan Marek.
Wydaje mi się, że w Krośnie.
Bardzo dobrze się panu wydaje i pan Stefan.
To to są moje rodzinne strony, Krosno.
Tak, wyśmienicie. I znowu chwila muzyki, a pytanie brzmi, proszę rozpoznać ten utwór, proszę o film.
Proszę, panie Stefanie.
Więc obejrzeliśmy fragment baletu Pan Twardowski Ludomira Różyckiego.
Wyśmienicie, pan Marek.
Był to balet Ludomira Różyckiego, Pan Twardowski.
Dziękuję. Różycki przez wiele lat posługiwał się fałszywą metryką urodzenia. Fałszywy dokument został sporządzony w czasie studiów młodego artysty w Konserwatorium Warszawskim. Dlaczego Różycki zaopatrzył się w fałszywą metrykę urodzenia, pan Marek?
Chodziło o przesunięcie daty urodzenia w związku z potencjalną możliwością wzięcia Różyckiego do wojska przez władze carskie.
Tak, dziękuję bardzo. I pan Rymek?
Ponieważ on zapowiadał się znakomicie jako kompozytor, a chodziło o to, żeby go ocalić od wzięcia do wojska carskiego, więc odmłodzo...
To był główny powód. Tak, dziękuję bardzo.
więc odmłodzono go. Tak.
I przed panami kolejny fragment filmowy i muzyczny. Po wysłuchaniu proszę powiedzieć, jak brzmi tytuł tego utworu i kto go skomponował. Poproszę o film. Proszę, panie Stefanie.
Obejrzeliśmy fragment baletu pantomimy Harnasie Karola Szymanowskiego.
Wyśmienicie. Pan Marek.
Balet Karola Szymanowskiego Harnasie.
Dziękuję bardzo. Szymanowski pisał młodzieńcze utwory pod wpływem Chopina, Skriabina i Brahmsa. Potem włączył się w nurt niemieckiego neoromantyzmu, którego główną postacią był wtedy Ryszard Strauss. Okres pierwszej wojny światowej to oryginalny, ekstatyczny impresjonizm w twórczości Szymanowskiego. Potem przyszedł ostatni styl narodowy, naznaczony głównie folklorem góralskim. Proszę wymienić jeden utwór Szymanowskiego charakterystyczny dla okresu impresjonistycznego i jeden charakterystyczny dla okresu narodowego, pan Marek.
Więc dla okresu impresjonistycznego wymienię opus trzydzieści, cykl utworów na skrzypce i fortepian Mity, a dla okresu, dla okresu narodowego no to balet Harnasie na przykład będzie.
Narodowego? Tak, bardzo jest to dobra odpowiedź. I pan Stefan?
Z okresu impresjonistycz- impresjonistycznego wydaje mi się, że można by wskazać może taki utwór fortepianowy jak, jak Maski.
Tak, a narodowy?
A z narodowego, no właśnie Harnasie, no to właśnie się.
Bardzo dobrze, dziękuję.